Cześć moi drodzy, tutaj Nitka, jak się macie? Mam nadzieję, że fantastycznie, bo ja miewam się naprawdę wspaniale. Pewnie zapytacie dlaczego. Ano dlatego, że dajecie czadu z subskrypcjami, regularnie ich tutaj przybywa, no i co? Już niedługo będzie trzeba myśleć o 1000 i co na ten 1000 zrobimy. Ja w opisie przygotowałam pewną propozycję, ale wasze pomysły też chętnie wezmę pod uwagę. No, ale co dzisiaj będziemy robić? Moi drodzy, moi mili, już wam mówię. Dzisiaj będziemy się zajmować tą oto tutaj najbliższą miejscóweczką przy naszym domku, ponieważ ten tutaj jegomość, ten patataj będzie potrzebował jakiegoś domu. Zatem wypadałoby mu zrobić jakąś stajnię. Zatem to będzie nasz dzisiejszy główny cel odcinka, a cała budowla stanie o tutaj właśnie na tej platformie, którą zdążyłam już wybudować poza odcinkiem. Ale dlaczego akurat tutaj? A to dlatego, że będziemy tutaj musieli jakoś ładnie ukryć wejście do spawnera zombiaków, którego częściową produkcję, częściową budowę widzieliście w intro do tego odcinka. I z czasem być może ją sobie tutaj ulepszymy, ponieważ nie mam nawet ani hoppera, ani żadnej skrzynki, która kolekcjonuje nam lód z tych zombiaków. A to dlatego, że zrobiłam faila w poprzednim odcinku i wykorzystałam niechcący całe żelazo na tory. No, dlatego ta farma żelaza bardzo by nam się przydała, ale zobaczymy. Jeżeli zdążymy, to zrobimy, a jeśli nie, to po prostu nic na siłę. O, patrzcie, akurat przyszłam zobaczyć, jak się mają moje villagery i akurat ich tutaj nakryłam na akcji poród, gdzie widać tylko na razie rękę małego villagera. No i na tą chwilę mamy dwa maluchy, które czekam aż urosną. I teraz tak, moi drodzy, mamy dwa maluchy, mamy dwa dorosłe i trzeciego dorosłego, którego tutaj wypuściłam wcześniej, ponieważ testowałam tą kolejkę. Wszystko pięknie, ładnie działa, tylko muszę zamienić tutaj chyba, albo może i nawet nie zamienić. Myślę, że przydałby się po prostu tutaj blok redstone'a i one będą już sobie wyjeżdżać tutaj bez problemu, bo jak naciśniemy ten przycisk, no to niestety te tory się podświetlą tylko na krótką chwilę, dlatego być może tutaj ten wagonik nie ma siły, żeby podjechać na samą górę, więc to będziemy musieli zmienić. I skoro już w sumie tutaj jesteśmy, to może przyprowadzimy tamtego villagera do nas, do wioski. Wioska to dopiero tam będzie, ale no wiecie, co mam na myśli. Teraz tak, czy ty się dasz tutaj, nie dasz się stąd przepchnąć? Kurczę, musimy cię zajść może od drugiej strony.
O proszę, o proszę. No, podjeżdżaj do góry. Pięknie i pojechał. A teraz będziemy go ścigać i zobaczymy, czy dojedzie do domu, bo w ogóle znalazłam jeszcze kilka torów zasilanych i mogłam je tutaj dołożyć. I on jedzie i jedzie, patrzcie. Chyba dojedzie na samą górę. Niemożliwe. <gasps> Dojechał i <laughs> nawet wyskoczył z jaskini. O nie, to nie był plan. Zapomniałam tutaj zablokować tego wyjazdu. No cześć gościu. To teraz musimy szybko zrobić coś, żeby nam nie zapadła noc, żeby tutaj tobie się nic nie stało. I wiecie co? W sumie teraz nie żałuję, że zrobiłam tyle torów, bo możemy tutaj tego gościa szybciutko przetransportować i uchronić go przed śmiercią ewentualną. A tak, i tutaj mój magazyn, który dorobił się już troszeczkę więcej tabliczek. Nie, sorry, nie tabliczek. Zawsze nazywam to tabliczkami, a to są przecież tylko tory. Tory? Nie. My God, moja dzisiejsza zdolność mówienia jest po prostu żenująca. Dobra, wiecie, co mam na myśli, bo nie będę się tutaj teraz nad tym roztkliwiać, tylko lecimy, lecimy, bo nie ma czasu do stracenia, trzeba uratować tego villagera. No możesz teraz sobie jechać do swojej nowej norki, w której będziesz bezpieczny. No więc tak, ten oto jegomość oryginalnie miał mi sprzedawać mending, ale na razie nie mamy więcej emeraldów, więc nici by wyszły z mojej próby handlu. Dlatego pomyślimy jeszcze, co z nim zrobimy. A tymczasem ogarniemy sobie materiały na naszą dzisiejszą budowlę. I cześć koniku, tutaj zaraz stąd spadniesz. Niedobrze, niedobrze. No pewnie się już nie możesz doczekać, aż będziesz miał jakieś porządne mieszkanie, co nie? Chodź tutaj, chodź pod górę, bo sobie jeszcze tam gdzieś kark złamiesz, chłopie. No i zostań tutaj, już niedługo będziesz miał gdzie mieszkać, obiecuję. A tutaj mamy listę materiałów, które będą nam potrzebne do dzisiejszej budowy i myślę, że większość mamy w naszym magazynie, więc nie będzie trzeba zbierać żadnych. I jeśli jeszcze oglądaliście dosyć uważnie poprzedni odcinek, to zauważyliście, że przybył wędrowny handlarz, od którego kupiłam siewki namorzynu i dzięki temu, słuchajcie, mamy kolejny rodzaj drewna, co mnie bardzo cieszy, ponieważ chciałabym, żeby ta moja tutaj górska kolonia była kolorowym miasteczkiem i takim miasteczkiem, gdzie jest miszmasz, gdzie znajdują się różne, różne domy z różnych materiałów, które z założenia mają być w różnych kolorach. No i tak, myślę, że już skolekcjonowałam wszystkie produkty, więc rozwalamy beczkę i lecimy z timelapsem.
No i tak, stajnia zbudowana, teraz brakuje jej tylko kilku szczegółów do tego, żeby cała budowla była skończona, więc sobie zawiesimy tutaj latarenkę, a tą tutaj ziemię, może większość tej ziemi, zamienimy na twardą ziemię. Nie może zabraknąć wody tutaj, dlatego będzie poidełko. I po drugiej stronie zrobimy to samo. W środku zaplanowałam 3 półeczki z snopkami siana, które chyba będą musiały być umieszczone, o, jakoś tak może, a niech będzie. Trochę inaczej. No i wymienimy sobie też podłogę. I teraz tak, plan jest taki, że tu będzie zejście pod ziemię i to zejście w sumie będzie prowadziło do naszego spawnera. I teraz będę musiała tylko wykminić, gdzie ten spawner jest, gdzie było to wejście, żeby tutaj zbudować taki, o, korytarz. Tada, proszę bardzo, to będzie się łączyło właśnie z tym korytarzem, tylko będziemy jeszcze musieli chyba wykminić, czy przypadkiem tego przejścia nie zrobić niżej, żeby ono tutaj nie musiało schodzić w dół, tylko żeby może można było wyjść tutaj gdzieś na poziomie samego spawnera. Teraz musimy sprawić, że ta stajnia przestanie nam dryfować w powietrzu, więc zrobimy sobie tutaj mały terraforming i prawdopodobnie pozbędziemy się również części tego pola. Więc pozwólcie, że ja tutaj spróbuję sobie coś wykombinować i zobaczyć, jaki kształt ewentualnie tutaj osiągniemy. No myślę, że linia tego małego urwiska wygląda naprawdę ładnie, więc co teraz zrobimy, to obramujemy je kamiennymi cegłami. A na koniec zajmiemy się wymianą podłoża wokół naszej budowli.
I tak się złożyło, że zrobiłam dwie nadprogramowe rzeczy. Jedną jest oczywiście to małe poletko pszenicy, a drugą jest ta brzoza, którą zrobiłam, posiłkując się radami Fłypa, który ostatnio właśnie na swój kanał dodał film, w którym tłumaczy, jak zrobić brzozę. Więc myślę, że wyszło to całkiem nieźle. Więc teraz nasz bezimienny koń może przeprowadzić się do swojego nowego mieszkania. Więc chodź tutaj mój... Oj nie. Nie potrzebujemy już smyczy. Wsiadamy i lecimy do twojej nowej stajni. No nie, nie mogę go tutaj <laughs> zaprosić do tego mieszkania, nie wierzę. Czekajcie, może spróbujemy ze smyczą. No chodź tutaj, tędy. No tutaj, do mnie. No nie mów mi, że ci przeszkadzają płotki. Tak, problem w płotkach, nie wierzę. No chodź tu bliżej. Dobra, zrobiliśmy to trochę naokoło, ale zamknęliśmy naszego konia tutaj w pierwszej stajni. Teraz w zasadzie zdejmiemy mu siodło, ponieważ w mojej stajni mam miejsce na dwa konie. Więc będzie też miejsce dla tego tutaj łaciatka, którego zabieramy również do naszej stajni. Siodło zabieramy i umieścimy je tutaj na tabliczce. Teraz tak, żeby nasza dzisiejsza budowla była ukończona w 100%, będę chciała wybudować właśnie korytarz, który będzie prowadził nas prosto do spawnera. Także myślę, że możemy kopać.
O proszę, idealnie, idealnie wybrałam poziom. Teraz ten korytarz sobie będziemy musieli poszerzyć, więc myślę, że gdzieś tutaj od tego miejsca zrobimy sobie ten korytarz szeroki na 3 kratki, tylko zablokujemy tutaj to wejście i możemy dalej kopać. Zanim pokażę Wam skończony korytarz, to 3 słowa do Was, moi drodzy widzowie. Żeby odcinki z tej serii były jeszcze ciekawsze, proponuję małą zabawę. Co odcinek z Waszych komentarzy będę wybierać jedno zadanie, które zrobię na odcinku. Byłoby idealnie, gdyby Wasze propozycje były rozsądne, jeśli chodzi o trudność wykonania czy czas, który muszę przeznaczyć, żeby je zrobić, tak żeby nie zabierały całego odcinka. Dajcie znać w komentarzach lub piszcie swoje propozycje, a teraz pokazuję już Wam, co zrobiliśmy. O, proszę, proszę, tego nie planowałam. Mamy tutaj gości, słuchajcie, ale oni chyba już sobie idą albo utknęli tam na górze. Na razie zostawimy ich w spokoju, bo nie mam nawet na sobie żadnej zbroi. Więc lecimy na dół, gdzie wchodzimy do korytarza, który właśnie już prosto tutaj prowadzi do naszego spawnera. Nie dekorowałam go zbyt tutaj mocno, zachowałam raczej takie naturalne bloki, naturalną paletę barw. A tutaj jeszcze w tym miejscu nic nie zrobiłam, bo jeszcze nie wiem, jak będę chciała tutaj udekorować ten spawner, więc na razie tutaj nic jeszcze nie ruszałam, więc na tą chwilę to wygląda jak wygląda. No niestety to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja jak zwykle bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas oraz za te wszystkie subskrypcje, które napływają. Także trzymajcie się na tą chwilę i widzimy się w kolejnych odcinkach.